Należał do mojej żony. Miałem nim zabić Kukulkana. Teraz mi niepotrzebny.
Hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. A nóż to nóż.
Tato!
O, Kajaro!
Myślałam, że już cię nigdy nie zobaczę, tato.
Hejo.
Tak mi przykro, moje dziecko. Niech nacieszę tobą oczy. Obiecuję, że już nigdy cię nie zostawię.
Ania wróciła.
Wracajmy do domu.
Co zrobiłaś?
Nie wiem, źle stanęłam.
Dobra. Anonim uzupełnia ci właśnie ankietę.
O, subcio. Jo, przyda się.
Okej, uratowaliśmy Hakana. I...
Kulka lata.
I, i, i... Yy, możemy iść dalej, nie? Bo to była tutaj jedyna misyjka poboczna w tym miejscu. Więc lecimy dalej. Wszystkie te miejsca mają tak pozostawiane te drzwi, tak nie do końca podomykane i tak dalej, nie? Nie wiem, na jakiej zasadzie my jesteśmy tak wszędzie puszczani w tym zielonym stroju, jak my jesteśmy...
Jak długo jeszcze zamierzasz ciągnąć tę komedię z rebelią?
Dopóki nie zwyciężymy i nie przestaniesz być zagrożeniem. Amaru, pamiętaj, kim jesteś.
Jestem przecież jednym z was.
Super anonim. Bardzo się cieszę.
Tak. To dlatego mnie aresztowałeś?
Naprawdę, dzięki wielkie. Super.
Gdyby mój brat nadal żył, niech spoczywa.
Tak, powiedziałby, że ta gadka to jest strata czasu. Wracaj do domu.
Jestem w domu. To właśnie jest mój dom. Unuratu, pogrąż się w marzeniach. Jak rozkwitnęłoby Paititi, gdy słońce wzejdzie nad światem, któremu nic nie grozi.
A ty nie jesteś zagrożeniem? Utworzyć świat na nowo? Wszyscy tworzą przeznaczenie. Razem, tacy jacy jesteśmy.
Wszystko, co kiedykolwiek zrobiłem, zrobiłem dla Paititi. Wszystko! Kiedy było podzielone, zjednoczyłem je. Jestem tu jedyną osobą, która dostrzega prawdziwe zagrożenie.
Pojawiasz się i znikasz, jakby życie tutaj było tylko opcją.
Tak. Żyłem w świecie zewnętrznym i widziałem, co nas tam czeka. Każdy dzień nas do tego zbliża. Paititi nie da rady przetrwać jego inwazji. Wszystko, czym jesteśmy, będzie nam odebrane i zniszczone.
Więc powinniśmy walczyć z tym razem, zgodnie z życzeniem naszego ludu.
Odtwarzając słońce? Hmm? To tylko zapewni Paititi bezpieczeństwo na krótko, ale nigdy nie uchroni go przed odkryciem, inwazją. Naszym losem będzie wówczas zagłada. Nie! Nie, my musimy być odważni i stanowczy.
Przyłącz się. W tym świecie potrzebuję twojej mądrości i uporu.
Nad światem rządzonym przez sektę Kukulkana? Czy raczej Trójcę?
Jeśli chcesz władzy, otrzymasz ją. Więc mi pomóż, zadbaj o bezpieczeństwo Paititi. Potem będziesz mogła rządzić nim według swojego uznania. Ja ci oddam tron. Zrobię to.
Nie. Odszukam tę skrzynię i odtworzę słońce. Niech jego światło cię osądzi.
Dlaczego masz o mnie takie złe zdanie? Weźcie ją. Znowu do celi.
Możesz mnie znów zamknąć, ale nigdy nie zdradzę naszego ludu.
Nie. Po prostu ich zawiedziesz. Skrzynia zniknęła. Misjonarz Andres Lopez ukradł ją czterysta lat temu.
Co?
Po prostu zmarnowałaś życie, szukając w złym miejscu. Zostaw mnie.
Andres Lopez ukradł ją czterysta lat temu. Andres Lopez. Pedro Doletro. Co tam jest? A, to jest typek.
Nie mam na to miejsca.
Oczywiście oliwa się już nie zmieści. Ale tu mamy upuszczacz krwi. Przez przedstawienie azteckiego boga. Właśnie Aztekowie. Bo to taka krwawa religia, to się zastanawiałem, czy to Inkowie, czy Aztekowie. Bo w sumie obie te religie są niesamowicie krwawe, nie? Dobra. Mamy coś tutaj jeszcze? U, tam coś się świeci. Nie? Czy jakieś surowce znaleźliśmy? Wyhaczyliśmy jakieś surowce.
Dobra, wyskoczyliśmy. Tamtego nie możemy pozbierać. Tu powinny być jakieś takie dokumenty, takie rzeczy. Dużo takich rzeczy powinniśmy tutaj znaleźć, co by nam e,
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
poprawiło nasze zdolności językowe, czytanie tego wszystkiego i tym podobne. Ze względu na to, że jednak to jest e, to jest jakiś taki dość ważny punkt, nie? Nikt nie wejdzie, nikt nie wyjdzie. Oficjalny zakaz.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
No trzeba było iść do handlarza i posprzedawać, nie? Znowu będziemy musieli iść do handlarza, posprzedawać część tych rzeczy zbieralnych. E, takich na, najzwyklejszych. Jak je posprzedaję, to, to zawsze jest opcja wyhaczyć coś lepszego później. Mowa pogrzebowa. Jeszcze tu coś mamy. Ofiara króla. Krótka notatka.
Ah, Mint ut.
Mit ut. Mógłbym podkładać głos pod tego farmera z wczoraj.
Jonah, wiem, gdzie ona jest. Wchodzę.
Dobra, już idziemy. Poczułaś wcześniej wstrząs?
Tak, byłam wtedy w Cenote. To był wstrząs wstępny. Zbliża się trzęsienie ziemi. Musimy się śpieszyć.
Tak. Po uwolnieniu Unratu wszyscy ruszymy szukać skrzyni.
No ale po co ruszycie szukać skrzyni?
Nie dam rady. Więcej nie uniosę.
Po co ruszycie szukać skrzyni, jak tam było proste info, że skrzynia nie jest tu. Doskoczyłem! O, ten typek, który sobie tutaj siedzi.
Ach, niech to szlag!
O, o. No, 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 no. Cała rodzinka. Ja pinkole. To jest naprawdę porąbane. To je naprawdę porypane. Jak tam minął dzionek dzisiaj?
No, w miarę.
W miarę.
Cholera, pęka!
O, to się pośpiesz, Lara.
Mało brakowało.
Czemu miałabyś zrobić?
Bo się schyliłam prosto głową na te takie wystające od pasków. I siedziałam. I przez chwilę miałam czerwony.
Nie do końca wiem, gdzie powinienem iść.
Może jednak w dół. Może coś tak? A, no tak. W tył i w przód, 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 w tył i w przód i lecim, Lara! Brawo. Hops, X i kwadrat. Ania się zachwyca, bo jakaś kolejna roślinka jej rośnie.
Bashkin ukajale kupki mesajilo.
Matushantal Kukulkan, Yanuyesi Kukuchil, Leach Kushunmakobo.
Wuya wuye!
Bashi.
Beyin woltin wuyaj wabash te tankabo.
Hetz Basho Katukultik.
Tinwalik tech, jambach tinbuyaj.
Tupsej, Kabetin Liksikimbao, Yalwaku Yantal, Ulak Batelil Tujajil.
Inlikes majimba mantats.
Makachi.
No, to jest dość interesujące, <laughs> bo takie coś to my zazwyczaj rozwalamy pociągnięciem.
Unuratu biyantu ushkalane.
Malo, Kishi Kakimik Telo.
Beisha.
Więc to, że teraz nam to tak się udało, tak przejść po tym. Brodaty czarodziej rzucił zaklęcie powrotu. Czarny czarodziej. Drzewko, my tego nie wiemy. Co? Co się tam, ale dobra gra. Wysłałem już kolejnym osobom. <laughs> Znowu rzuca zaklęcie. Drzewko, my tego nie wiemy, ale to tak naprawdę czarodziej. Aha, oto co mamrotałem pod nosem. Dobra, już kumam, o co wam chodzi. Nie, bo tutaj było znowu coś tam, że gadali se po ichniejszemu, nie? I, i zacząłem ich przerzeźniać, no i, i w moim wykonaniu to brzmi, jakbym, chłopaki stwierdzają, jakbym odprawiał jakieś modły, czary rzucał czy coś. No, także... Także ten tego. Powiem wam, że odcinków z Lary to mamy, mamy nagrane. Także Lara może iść dwa razy dziennie. Jak jest z nią zainteresowanie, to by mogła iść dwa razy dziennie nawet. Rano i, rano i wieczór.
Ledwo widać dno. O ile w ogóle jest dno.
Ale wolałbym mieć dwie serie na kanale. Pewnie, że jest dno i jest nawet stosunkowo blisko. O czym ty mówisz? Byliśmy w miejscach, gdzie faktycznie nie było widać dna. A tutaj ten kawałeczek. Lara. Lara. O czym ty mówisz? To je pikuś. Pan Pikuś.
Czekaj, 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 bo tam wyskoczyłaś, dałaś radę. Tak trochę tak tam, no. No nie, dobra, czyli nie da rady. Dobra, dobra.
Grotę zapewne wyrzeźbiła podziemna rzeka.
Uga puka, dawaj suba. Wy to macie pomysły na teksty. Okej. Wyrywamy ząbki. Wyrwij murą zęby krat, zerwij kajdany, połam bat. A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Nie, nieważne. Nope, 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 nope. Na tym streamie nie śpiewamy.
Widać jakąś płaskorzeźbę.
Bo to jest tragiczne w moim wykonaniu. I dawaj! O, jest! Ale by ona sobie tak naprawdę wybiła zęby. Czajcie? Tak z pełnego rozpędu przywalić w taką ścianę. No, dasz radę, Lara. Dasz radę. No, wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. No, chyć się dwoma czekanami. Moja ty kobieto. Zjeżdżanie. Okej. I teraz mam się rozhuśtać, tak? No to muszę się chyba mocno rozhuśtać, żeby mieć szansę tam doskoczyć. Chyba powinienem być wyżej tak w sumie na tej linie. Ale wystarczyło. Wystarczyło.
Coś się musi za tym kryć.
Rób szybki unik. Szybki unik.
Ha, nie jest dobrze.
To czemu się tam przyglądasz? Zaktualizowano mapę. Tylko że my cały czas idziemy po tą babeczkę, nie? Spider-Woman. <laughs> No coś w tym jest. Historia wojenna kamizelka Czamaki.
Pom, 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 pom. Odkryj cztery starożytne krypty w Paititi. Dobra, tu już nie wrócimy, tu już nie wrócimy, tu już nie wrócimy, tam nie popłyniemy, tam nie popłyniemy. To o co chodzi? Wiecie co? Bo ja się chyba zgubiłem. Dobra, wyjdźmy wyżej. I jeszcze raz na tej linie w dół. Może chodzi o to, żeby teraz pójść w tą stronę? No nie. Ewidentnie nie. Chyba że chodziło o to, żeby wskoczyć tu i stąd jakoś tam. Tak. No game, ale to nie jest takie proste. To tak nie działa, że to jest takie proste. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie sobie pójdziemy dalej, tak? Także do zobaczyska później. Na razie, bye, cześć. Jak się wam podobało, możecie zawsze zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Wszystko jest mile widziane. Na razie.